Cześć! Witam po raz kolejny na naszym kanale. Dzisiaj przygotujemy coś do obiadu, co jest naprawdę smaczne, nie wymaga dużo pracy i jest bardzo zdrowe. Czy słyszeliście kiedyś o mizerii z ogórków świeżych, w śmietanie, na słodko? Na pewno słyszeliście, ale to nie będzie teraz o tym. Moja mizeria będzie z czegoś innego. Robiła to moja babcia, moja mama i robię i też ja. Zaczynamy. Do miski, do pół miski, do pół miseczki wlewamy śmietanę. O! Rzadka nasza ta śmietana jakaś jest, ale to nic nie szkodzi. Do naszej śmietany dodajemy szczyptę soli. Również dodajemy pieprz. Bardzo dużo pieprzu. Mieszamy. Naprawdę rzadka ta śmietana dzisiaj. Powinna być gęstsza, ale trudno. Poradzimy sobie. Używamy tego, co mamy. No i co dalej? Słodzimy naszą śmietanę. Obficie mieszamy dalej. Nasz cukier musi się rozbełtać w naszej śmietance. Zaraz to posmakujemy i zobaczymy, czy czegoś nie potrzeba. U mnie wszyscy w domu lubią na słodko, także musimy osłodzić trochę życie. Naprawdę ta śmietana to jest dzisiaj bardzo, bardzo rzadziutka. Posmakujemy. Troszkę soli i odrobina pieprzu. Tyle powinno wystarczyć.
<clears throat> Mieszamy, mieszamy. Chlapiemy i mieszamy. Aż nam się to wszystko wymiesza. Grudki z pieprzu mi się porobiły, ale to nic nie szkodzi. Najwyżej będzie trochę piekło w buźce, ale to nic nie szkodzi, bo to, co dodamy, jest neutralne, o neutralnym smaku. Pewnie połowa z Was już się domyśla, co to będzie. Ok. I teraz tadam, przygotujemy. Co dajemy? Sałatę. Dodajemy do naszej mizerii sałatę. Obrywamy większe listki na mniejsze. Jak byłem w wojsku, to bardzo lubiałem, gdy do obiadu podawali nam właśnie taką wspaniałą mizerię. Dla mnie ona jest lepsza nawet od tej z ogórków świeżych. Jeszcze dodamy. Zielenizny nigdy za dużo. Jest bardzo zdrowa. O, może takie małe, mniejsze listki. Znajdziemy jeszcze tutaj gdzieś takie mniejsze. Nie, dobra. Ok, tyle starczy. Co teraz robimy? Wszystko staramy się ukryć w naszej śmietanie. Nasza sałata przejdzie tą śmietanką z przyprawami, czyli z solą i z pieprzem, z cukrem. I na pewno będzie Wam bardzo mocno smakować. Podajemy do ziemniaków. Ja sobie nawet, gdy nie mam sosu, to taką mizerię polewam sobie ziemniaki i wtedy nasz obiad jest pyszny. A nawet ładniej i estetycznie to wygląda na talerzu.
Dzisiejsze danie będzie to kotlety z fileta z piersi kurczaka. Także do naszych ziemniaczków z sosikiem dodamy oto taką mizerię. Ona musi się nam tutaj ładnie dorobić. Troszeczkę dzisiaj krótki będzie ten filmik, ale cóż, trzeba wszystko Wam pokazywać, co robię w domku. Więc, jeżeli podoba Ci się to, co robię na kanale, zostaw łapkę w górę, subskrypcja, dzwoneczek, żebyś wiedział, że wleciał mój kolejny filmik. I zapraszam do oglądania kolejnego filmu, który wpadnie na kanał. Chciałbym jeszcze dodać, jeszcze raz, że muzyka, którą podkładam w moich filmach, jest to muzyka mojego syna, który sam ją tworzy na swoim kanale. Wejdźcie tam, zasubskrybujcie. Jest to kanał Flipper. Zasubskrybujcie, bardzo ciekawa muzyka elektroniczna, relaksacyjna. Także zapraszam do oglądania kanału i do następnego. Hej!